Siemanko, z tej strony Ćwir Ćwiru, jesteśmy w windzie. I wcale nie chcemy jechać na dół. <laughs> Ciekawe, co zrobi ta winda. Dźwignia. Sir William Smith został naznaczony. Nie mógł wiedzieć, że ten młody człowiek, który odwiedził go pewnego dnia, rzuca tak straszliwy cień. I zdążyłem to przeczytać. A gdzie jest wesoła muzyczka w windzie? Halo. Ej, nie, nie, ja chcę tam iść! Ja, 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 ja. To jest zły... To jest zły, zły znak! Zły znak! Aaa! Zły znak! Nie! Halo! Stop! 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 Przycisk stop! Jo, chyba go znalazłem. <laughs> Poranne słońce zaświeciło między sosnami, ukazując powóz jadący w stronę Brennenburgu. Daniel wciąż pamiętał niewyraźne odbicia, które widział w zamkowych szybach. Danielu, na nogi. Czyli albo już tu byłem i jesteśmy dalej. I o kamienie zagrodziły mi drogę. Wcale nie jesteśmy w przyjaznym miejscu.
Come, this way.
Idę.
What was that? Forgive me, I should have warned you. One of my responsibilities as a baron is that of a prison warden. This is where criminals are locked up.
Like a dungeon?
Very much so. Come, don't linger.
<laughs> Ech. Nie chcę tam iść. Panie lwie, halo? Odrać mi tą drogę tam. Pokaż mi inną. Do it. E, nie, może nie będę tracił oliwy. Muszę iść tutaj. To już się bawiłem wcześniej. <gasps> Tu są kropelki tego takiego czegoś. Wina, tak? Róży czy whatever? Ja odsunę sobie kamień. Mogę go podnieść i mogę go rzucić. <laughs> Tak, to moja jedyna przyjemność z tej gry teraz akurat. Co? Jak wiele rzeczy oprócz mnie teraz się tutaj rusza, nie? Spierdalaj. Ty też. No. E, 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 idź sobie.
Pa, bam. Um. Ja wiem, że cierpisz, ale chuj mnie to obchodzi i przestań wyć, tak? Hmm. Nie jestem osrany, tak? Mogę wziąć ze sobą belkę, ja mu przypieprzę nią. Mm. Chodź ze mną. Cele pierwsze. Totalnie nie wiem, gdzie idę. To pobiegnę. <laughs> To mi pomoże. Tu jest coś! Nie wiem co! A! Młotek! Ja chcę młotek! A jak go... A, e, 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 ja go podniosę i nic się nie stanie, prawda? Nic się nie stało. To hit. Krzesło idzie ze mną. Ej, stulcie pyski, tak? Podobno mi się wydawało. Wcale się nie boję teraz. Krzesło, obroń mnie. Ty nie jesteś krzesłem, tylko łóżkiem. Danielu. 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 Jezu. O, drzwi są naprzeciwko, nie wiedziałem o nich. Danielu, jesteś totalnie nieogarniętym facetem teraz. To ja je otworzę i się tam schowam, żeby... Ty, żeby... Tak. Dobra, działa. Woohoo! Oliwa! Yeah! Um, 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 mam młotek. Nie zawaham się go użyć. Bo tak. Chcę podnieść tą cegłę, mogę? To nie jest cegła, to jest chleb! Chleb mi pomoże się stąd wydostać. Prawda, chlebie? Chleb?
Dlaczego jest tak dużo drzwi? Muszę opuszczać chleb. <gasps> Nie, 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 nie. A, dobra, to taki dźwięk tylko. Chyba. Miejmy nadzieję, że to jest tylko taki dźwięk. Co to jest tutaj? Krew. Okres. Dobra. Um. To w którą stronę się otwierają te jebane drzwi? W tą? Albo w żadną. Dobra. Jep. Nie pomogłeś mi teraz. <sighs> Nie mam pojęcia, gdzie idę teraz. Szczur! Złapać szczura! Szybko! Chodź! Dwa szczury, come on! Nie, do, we, we, we. Ciekawe, czy jakbym zjadł szczura, to wszystko byłoby w porządku. Bo zgaszenie latarni teraz mi pomoże totalnie. <gasps> Krzesiwo! I. O, i cela. Nie, to są drzwi od tamtej celi. A tu jest zawalone i jest krzesiwo. Biorę. Dobra, to tutaj zapalę... Zapalę światło, że tu jest bezpiecznie. I tam, gdzie będzie bezpiecznie, będę zapalał światła. Shit, nie wiem gdzie iść. Tu byłem, to idę tam. Tu jest cele... Tu byłem. Stąd przyszedłem. Dobra, wiedziałem o tym. Uciekaj! Danielu! Danielu, szybciej! Szybciej, kurwa, jego jebana mać! Danielu, Danielu, Danielu. Czuję się bezpiecznie, bo wcisnąłem escape. <laughs> On jest tuż obok mnie. Co teraz? Um... Gdzie biegniesz? Gdzie biegniesz? Uciekaj, uciekaj! Tak, uciekaj, dobra, dobry plan, dobry plan, dobry plan, dobry plan, dobry plan, nie wiem gdzie... Uciekłem mu. Jak dzielnie to przeżyłem? Prawda? Um, dobra. A, stąd przyszedłem. No tak. To ma sens. Nie, nie ma go tu już, prawda?
Nie ma? Jo, w ten sposób nigdzie nie... Tam jest bezpiecznie, czyli tu jest niebezpiecznie, tak? Dlaczego tu idę? <laughs> Skoro tu jest niebezpiecznie. Krzesło, daj mi oliwę i pomóż mi. Chodź ze mną. Drzwi są zamknięte, ale i zamek jest przerdzewiały i słaby. Hit, młotek. Abadam! Jak to potrzeba czegoś innego? To ja sobie zapalę światło, co by się czuć lepiej. Nie widać mnie. Jak się nie ruszam, to mnie nie widać. <gasps> Uuu, tu się otwierają drzwi i się zamykają. To jest pocieszające. I pali się...
Where is she? Where did she go?
No, I won't tell. I'll never tell you.
You're just making things worse. Look, this is no place for a young girl all by herself. She could be hurt or worse. There's no telling what horrors await down there.
Danielu, ty chuju. Jakie rzeczy ty brzydkie tutaj robiłeś? <gasps> Łóżko, odejdź, ja tu mam coś. Dłuto! A dłuto są do młotka. Ja je połączę. Czekaj, połączę ciebie. I ja połączę ciebie i ciebie. Ha, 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 ha! Um, ja totalnie nie ogarniam teraz kontro... Zadziałaj! Zadziałało!
What is this place?
O! W tej beczce jest parę kropel oliwy, w tej beczce nie ma już oliwy. To hicior, dzięki za nic. Czaszka! Ty mnie ostatnio zdradziłaś, szmato. Gin. Um. I tyle? Co to jest do cza... Dobra. Eee... No to wszystko? Wszedłem tu... Nie chcę tam iść. Wiatr. Wiatr nie jest straszny.
Nie patrzę tam. Biorę tylko krzesiwo i nie patrzę tam. Nie patrzę tam nic. Masz chleb! Weź chleb! Odejdź! A, chleb! Bój się chleba! Skurwysyn zajebany. Nie bój się chleba. To zły znak. Oliwa! Oliwa jest hit. Szczury. Szczury, pomóżcie mi. <laughs> W ostatnim odcinku było tak fajnie, bez potworów, a teraz skurwysyny łażą tu wszędzie. Um, mogę już przestać tu być? A mogę tu zostać? <laughs> Kurwa. Jestem dzielny. Jestem dzielny. Nie przyjdź teraz. A, wspomnienie.
But Mother, I don't want to leave without you.
Hurry, child. You must go. Find Gabriel, the Outrider, and tell him to alert the king's men.
No, you come too.
Please, we don't have time to make the hole any wider.
But...
Someone is coming. Hurry! I'll cover the hole with the bed. Everything will be fine. I promise.
Dobra. To znaczy, że tu jest wyjście. Łóżko. Łóżko, a co ty tam masz? Dziura. Więzienie północne skrzydło. Dziura jest za wąska, żeby się przez nią czy... Żeby się nią przecisnąć. Ja mam tutaj młotek i dłuto. Terę. Zapierdalaj. Zabier zabieranie kuli było niezgodne z naturą, jak przesuwanie gwiazd po nieboskłonie. Cień nie jest jakimś mściwym duchem, lecz samym wszechświatem, który naprawia błędy. To zabrzmiało głęboko. A to zabrzmiało, jakbym był w głębokiej piździe. Gdzie ja kurwa jestem? Jakiś wydłubany kury... <gasps> Myślisz, że drapała to paznokciami? Myślisz, że zmieści się tu potwór? Mam nadzieję, że kurwa nie. Idę w lewo. Bo w lewo to jest zły kierunek. <laughs> O! Wypierdalaj. I wypierdalaj. I ty też. I w sumie... Um, Jako iż jesteśmy w więzieniu, tylko że w innej części, jako że jestem odważny, to zakończę ten odcinek. <laughs> Um, dzięki za uwagę, jeśli podobało, lajkujcie, po więcej subskrybujcie i pa!